W sobotę dwudziestego drugiego czerwca na siewierskim rynku świętowali studenci Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Siewierzu.
Dzisiaj świętujemy zakończenie roku akademickiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego. Dlaczego na rynku? Bo chcemy się promować. Dla, tutaj jesteśmy bardzo widoczni i odpowiada nam też ta przestrzeń. Całe szczęście, że dopisała pogoda. Organizacyjnie mamy wszystko opanowane.
Jak możemy podsumować ten miniony rok studencki?
Yy, miniony rok studencki był bardzo pracowity, ale jednocześnie osiągnęliśmy bardzo wiele. Spotkałam wspaniałych ludzi, którzy mi pomagają. Razem stanowimy świetną drużynę. Wszystko nam się udało. Yy, podsumowaliśmy wszystko na naszym zebraniu sprawozdawczym. Dzisiaj będziemy tylko świętować i cieszyć się sobą.
Zebranych gości powitały prezes zarządu U T W w Siewierzu Barbara Totoń, wiceprezes Bożena Duda oraz członek zarządu Małgorzata Kopij. Zaproszenie do wspólnego świętowania ze studentami przyjęło wielu znamienitych gości, między innymi posłowie na Sejm R P Barbara Dolniak i Mateusz Bochenek, burmistrz miasta i gminy Siewierz Dariusz Waluszczyk, członek zarządu powiatu będzińskiego Zdzisław Banaś oraz przewodniczący zarządu Spółki dla Zagospodarowania Wspólnoty Leśno-Gruntowej w Siewierzu Sylwester Rzepecki.
Się bardzo cieszę przede wszystkim, że nasi seniorzy są aktywni, że dzielą się swoim doświadczeniem, że pokazują swoje umiejętności i w ten sposób także promują miasto Siewierz i za to chciałbym im podziękować. Oni również się integrują, spotykają się razem, to także ma swoją wartość i przy tej okazji chciałbym im życzyć tego, aby uniwersytet się dalej rozrastał, dalej tak dobrze był zintegrowany i dalej przynosił chlubę miastu Siewierz.
Seniorzy to wyjątkowo aktywni ludzie, a Uniwersytet Trzeciego Wieku pozwala im realizować swoje pasje, uczestniczyć w ciekawych zajęciach. W Siewierzu tych ciekawych zajęć rzeczywiście nie brakuje. Dzisiaj na rynku siewierskim kończymy rok akademicki, a więc idą wakacje i życzę seniorom spokojnego czasu, przyjemnego odpoczynku, nabrania sił przed rozpoczęciem kolejnego roku akademickiego.
Uniwersytet Trzeciego Wieku w Siewierzu jest to bardzo prężnie działająca organizacja. Dzisiaj zakończamy rok akademicki dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty, który był bardzo bogaty w różne wydarzenia. Myślę, że wszyscy studenci Uniwersytetu Trzeciego Wieku mogą czuć się spełnieni i mam nadzieję, że wszyscy otrzymali promocję na kolejny rok studiów.
Z okazji zakończenia dwunastego roku działalności U T W w Siewierzu powstała krótka laudacja na temat Siewierza.
Siewierz to mały Kraków ze swoim pięknym, proporcjonalnym rynkiem. Obok kościół, troszeczkę dalej zamek biskupi. Mamy również Central Park w samym środku miasta. Lotnisko jest blisko. Można nawet dojść na nogach. Ale po co? Mamy przecież Pendolino.
Siewierz składa się, jak każde porządne miasto, ze swoich dzielnic. Mamy dziesięć dzielnic, które stworzyły sobie wspaniałą, odrębną kulturę. Razem stanowimy wspaniałą jedenastkę, jak mówi nasz klasyk. I Siewierz jest miastem uniwersyteckim. Mamy Uniwersytet Trzeciego Wieku. Nasi studenci to dwieście cztery osoby. No i ludzie, ludzie są wspaniali. Dzisiaj poznacie nasze talenty, talenty ziemi siewierskiej.
W części artystycznej przed zebraną publicznością zaprezentowały się takie zespoły jak Vocader, Siewierzaki, Zespół Teatralny Dawida oraz Lady Fox.
Od Siewierza jechał wóz i studentów wielu wiózł. Wszyscy piękni, uśmiechnięci, pełni życia w niebo wzięci. I to ważne, by ten czas zająć sobie należycie, służyć innym dobrej wierze, by się skarbem stało życie.
Ta piosenka stara jak świat, nowych szuka, drugiej wędruje do gwiazd. Darling, I love you płynie spoza chmur, W Z Mon Amour śpiewa Orion i
Pozostaje tylko życzyć studentom zdrowia oraz wspaniałych wakacji.